Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj poznamy kolejną z dróg prowadzącą do odkrycia prawdziwego skarbu w naszym życiu. Jest to droga przeznaczona dla najmłodszych. Nazywamy ją Oaza Dzieci Bożych. Witam bardzo serdecznie Dagmarę i Anię, które w jakiś sposób w swoim życiu związały się z drogą Oazy Dzieci Bożych. Dagmaro, co właściwie jest tym skarbem, który możemy odkryć, idąc drogą Oazy Dzieci Bożych?
A więc skarbem, e, którym możemy właśnie tam odkryć, jest sam Bóg, który stworzył nas i to wszystko, co nas otacza. E, I każdy z nas powinien mieć wspólnotę, dzięki, to, dzięki któremu ta droga do tego skarbu jest łatwiejsza. Ale ten, e, ta wspólnota powinna być dostosowana do nas, bo jeżeli nie będzie, to to wszystko, co inni mówią na temat wiary i Boga, może się okazać jedną wielką bajką. A przecież sam Pan Jezus powiedział, że gdzie dwóch lub trzech spotyka się w imię moje, tam i ja jestem.
Bardzo Ci dziękuję. Droga Aniu, jak wygląda właściwie ta droga Oazy Dzieci Bożych? Czym się ona charakteryzuje, jakie można znaleźć w niej elementy i czym się wyróżnia w, od, w odniesieniu do innych dróg, jak służba liturgiczna czy oaza młodzieżowa?
Znaczy, podobnie tak jak służba liturgiczna i oaza młodzieżowa, spotykamy się na spotkaniach formacyjnych co sobotę, ale różnie, również bawimy się tam w różne gry, zabawy, chodzimy na spacery, no, gramy też w piłkę na polu. Razem też z Oazą Młodzieżową i ministrantami organizujemy różne ogniska, wyjeżdżamy na wycieczki. No i w sumie razem spędzamy czas. Staramy się jak najradośniej przeżyć wspólnie chwilę.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękujemy Dagmarze i Ani za zaprezentowanie w kilku słowach, czym jest droga Oazy Dzieci Bożych. I serdecznie w moim i ich imieniu zapraszamy do udziału w tej drodze.